Ta kamera, czy pan poseł mógłby, patrząc w tamtą kamerę, powiedzieć, że jakby zdarzyła się taka historia, że to pan będzie ministrem sprawiedliwości, to dokładnie z taką samą konsekwencją będzie pan ścigał nie tych złych z S L D, ale być może tych złych, tych najgorszych ze swojej partii, z PiSu.
Ja nie chciałbym antycypować tego, czy będę, czy nie będę ministrem sprawiedliwości, bo nie to jest cel mojego bycia w życiu publicznym, ale moim celem jest właśnie walka o sprawiedliwość i mogę z przekonaniem, patrząc w kamerę, powiedzieć tak, będę walczył o sprawiedliwość, o prawdę, o uczciwość, bo tak trafiłem do polityki.
Załóżmy, że tak. Ja wiem, o prawdę i sprawiedliwość.
Tak trafiłem do polityki.
A może pan spojrzeć w tę kamerę i powiedzieć, jak któryś z moich nabrudzi, to go będę ścigał dokładnie tak samo.
Konsekwentnie i równie skutecznie jak w przypadku Leszka.
Cześć, witam was wszystkich. Dzisiaj, dzisiaj też generalnie mało będę mówił. Oddam głos innej osobie, ale to później. Ziobro na początku, jego wypowiedź jest ściśle powiązana z tym, co chcę wam dzisiaj przedstawić, pokazać. Ale zanim przejdę do konkretów, chciałbym powiedzieć, być może niektórym przypomnieć, bo nie wiem, czy wszyscy wiecie, że Rosja wypowiedziała Europejską Konwencję Praw Człowieka. Jednocześnie w Polsce Trybunał Kucharki Kaczyńskiego stwierdza o niezgodności tejże konwencji z pisowską konstytucją. To taka bardziej ciekawostka. Też obiło mi się o uszy, że Anonymous miało opublikować jakąś bazę rosyjskich agentów poza Rosją. No, powiem wam, że z niecierpliwością na to czekam. No ale nie o tym. Dobra, to była taka <laughs> wstęp, ciekawostka. Teraz y, może przejdźmy do konkretów. Choć może jeszcze jeden mały przykładzik. <laughs> Tak mi wpadł w oko, chciałbym się z wami podzielić. Y, Dużo ludzi dziwi się, że reżim Puty, Putina potrafi aresztować nawet dzieci w wieku siedmiu do jedenastu lat za to, że nosiły napis Stop wojnie. Nie wiem, czy wam spotkaliście się z tym, to było w mediach społecznościowych dość głośno.
I tutaj też chciałbym przypomnieć, że reżim Kaczyńskiego spisywał dzieci, które rysowały kredą na chodniku przed siedzibą PiS. I ta pislicja zabrała mm, kredę tym dzieciom i spisała rodziców. No, jakby na to nie patrzeć, reżim to reżim. Dobra, ale nie przedłużając, przejdźmy do konkretów. To, że pisowcy putinizują Polskę, wiele ze standardów putinowskich ściągają, no, generalnie nie jest jakąś tam wielką tajemnicą. Bardzo upodabniają się do Węgier Orbana czy metod Putina w Rosji. Już nieraz o tym słyszeliście, że polscy sędziowie, którzy są niepokorni PiSowi, no, PiS nie, nie złamał ich kręgosłupów, tak jak na przykład sędzia Igor Tuleja, który wziął się za, e, chciał zbadać sprawę złamania przepisów e, ze słynnej sali kolumnowej, gdzie PiS złamał wszelkie zasady, standardy parlamentaryzmu. Par, parlamentarzyzmu. Pisowcy od tylu lat go gnębią swoimi sługusami, tak zwanymi prokuratorami. I mimo że zapadł prawomocny wyrok, iż sędzia Tuleja ma być przywrócony do zawodu, pisowcy oczywiście go nie dopuszczają. No, jak doskonale wiecie, prawo jest dla wrogów PiSu, nie dla samych pisowców. Podobnie jest z innymi sędziami. No. Potrafią każdego jednego sędziego zmieszać z błotem, czy wysyłać samotne matki, które są sędzinami, a nie są przychylne PiSowi, nie są posłuszne PiSowi, wysyłać ich w delegację na drugi koniec Polski. Jak wiecie, no, standardy no, putinowskie to jedno, ale ja bym to nazwał nawet bananową republiką. Rzecz jasna, swoich nie karają, swoimi się nie zajmują, bo czy Szumowski jest y, tych pisowskich złodziei od groma, czy sam Kaczyński oskarżony o łapówkarstwo, nawet ten pisowski prokurator umorzył sprawę, nie ma sprawy. Ale za to potrafią zniszczyć posła, y, jego pracowników, ba, mało tego, nawet bliskich pracowników Tylko dlatego, że postawił się PiSowi. I teraz przechodzę właśnie do konkretów, bo wiem, że długo, długi wstęp robiłem. A chodzi tutaj o posła Nitrasa. Można go lubić lub nie, można się z nim zgadzać lub nie, ale to, co odpierdolił PiS w stosunku do niego, jego pracowników i najbliższych osób, którzy u Nitrasa pracują, nie wiem, czy standardami nawet nie przebili Putin, Put, Putina, przepraszam. Pisowska prokuratura prowadzi na niespotykaną skalę działania wobec posła Nitrasa. Po ujawnieniu przez Nitrasa informacji dotyczącej nielegalnych lotów marszałka Kuchcińskiego do Sejmu trafił wniosek o uchylenie mu immunitetu. I tutaj właśnie, tutaj właśnie chciałbym wam przedstawić wypowiedź samego Nitrasa, bo moje słowa w życiu nie oddadzą, nie oddadzą tego, jakie skurwysyństwo, jakie zbydlęcenie pisowskie, jak oni traktują aparat państwowy do prywatnych rozgrywek. To, że Kuchciński łamał przepisy, nadużywał władzy, zamietli pod dywan, podobnie jak z tym burdelem i z tą małolatą. Ale zamiast wziąć się za tego, który deprawował pieniądze podatników, wzięli się za tego, który to ujawnił. To są właśnie pisowskie standardy. No ale to, że oni nasz kraj traktują jak swój prywatny folwark, zachowują się jak gangsterzy mafiozi, chociaż czasami gangsterzy mafiozi mają więcej zasad honoru i godności niż ci pisowscy bandyci. Także nie przedłużając, moi drodzy, puszczę wam cały materiał, całą wypowiedź Nitrasa, żeby nie było, że wycinałem, manipulowałem materiałem, żeby to, nie wiem, dramatycznie wyglądało, czy coś w tym rodzaju. Trwa koło jeden, jego wypowiedź trwa koło jedenastu minut. Także wsłuchajcie się dobrze i posłuchajcie, jakie standardy te skurwysyny mają, jak nadużywają władzy, by zakrywać swoje własne brudy.
A ja wam już dziękuję, oczywiście zapraszam do komentowania, miłego oglądania. Cóż, pozdrawiam serdecznie i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.
Ja czuję się bardzo niezręcznie, dlatego że ja z tego miejsca wielokrotnie broniłem i ludzi, i spraw. I nigdy nie, nie brakuje mi ani śmiałości, co nie jest tak powszechne, ani odwagi, żeby bronić ludzi i ważnych spraw. Natomiast czuję się niezmiernie skrępowany, że muszę absorbować Wysoką Izbę swoją sprawą, bo nie do tego zostałem powołany, ale muszę się bronić. Moje pro- problemy z prokuraturą rozpoczęły się w grudniu roku dwa tysiące szesnastego po e, proteście, po proteście sejmowym, a nasiliły się działania prokuratury po ujawnieniu przeze mnie nielegalnych lotów pana marszałka Kuchcińskiego i po odwołaniu pana marszałka Kuchcińskiego z funkcji. Chciałbym, żeby państwo mieli świadomość, że prokuratura prowadzi na niespotykaną skalę śledztwo w celu ujawnienia źródła informacji, którą pozyskałem o nielegalnych lotach. Prokuratorzy weszli do ponad osiemdziesięciu mieszkań prywatnych i instytucji w celu uwikłania mnie w kwestię korupcyjnej propozycji. Prokuratura stawia tezę i takie zadaje pytania, że ja złożyłem propozycję zatrudnienia, czy to w Urzędzie Miasta w Warszawie, czy to w gminie Police, człowiekowi, który miałby, funkcjonariuszowi B O R u, który miałby ujawnić te informacje. Nigdy takich, takich, takich propozycji oczywiście nie składałem. To jest próba uwikłania nas. I do nigdy do takiej rzeczy nie doszło. Oni z takiego powodu weszli do mieszkania burmistrza Polic między innymi, do dyrektorów wydziałów w Urzędzie Miasta w Warszawie. Tylko po to, żeby nas w tę sprawę um, uwikłać. Weszli do mieszkania mojego dyrektora mojego biura, zabezpieczyli jego komputery, jego telefony, nawet pendrive'y, gdzie miał zdjęcia ślubne, bo był dwa miesiące po ślubie, to młody człowiek. I trzy lata dysponowali tymi dokumentami. E, I co znaleźli po trzech latach? Nic. Nic. Nie znaleźli żadnego śladu, jakiejkolwiek propozycji, nie żadnego śladu, żeby ten funkcjonariusz, którego oskarżają, złożył mi, przekazał mi jakiekolwiek dokumenty. Nie interesuje ich to, że zniszczyli ludziom e, życie, niewinnym ludziom. Prokuratura na polecenie, na, e, policja na polecenie prokuratury dokonywała wywiadu środowiskowego związanego z moją osobą, mojego. Chodzono po moich sąsiadach tu w Warszawie, koło Sejmu, gdzie wynajmuję mieszkanie, w, w Szczecinie, gdzie mieszkam i w mieszkaniu, nawet w mieszkaniu, gdzie dziesięć lat, już ponad dziesięć lat w Szczecinie nie mieszkam. Pytano moich sąsiadów, okazując mu, im zdjęcia tego funkcjonariusza, który, którego poskarża się o przekazanie mi dokumentów. Czy on tu był, czy był widziany. Pytano, czy ja tam mieszkam, czy mieszkam z żoną, jakie mam relacje z sąsiadami, czy mam konflikty sąsiedzkie, czy żyję w ogóle z żoną, czy z kimś innym. Takie rzeczy zdarzają się w Polsce wobec posła. I po tym wszystkim, ja to wszystko znosiłem. Państwo widzieli czasami, jak protestowałem, mówiąc, że do niewinnych ludzi do mieszkań się wchodzi. Albo zatrzymuje się prokuratorów, funkcjonariuszy B O R u, pułkowników, którzy mówili wprost, nie mogliśmy na to patrzeć. I po trzech latach przedstawia prokuratura akt oskarżenia. Dwóch facetów. Funkcjonariuszy Ziobry. Kiedy słuchałem ich, chciałem zachować szacunek, jak słuchałem ich na komisji, to ci panowie od Ziobry, ci funkcjonariusze od Ziobry, panowie prokuratorzy, ja bym im wręczył medal, takie wielkie Z od Ziobry, bo na niego zasługują. Pan Mariusz Dubowski to jest ten prokurator, który nęka od lat panią prokurator Wrzosek, który wysyła ją na wieś w tak zwane delegacje. Po co? Po to, żeby złamać jej niezależność. I drugi prokurator, pan Michał Gołda, który wsławił się w tym, że, e, że oskarżył Władysława Frasyniuka o to, że jest zwykłym pospolitym chuliganem, tak go nazwał. Pan Mariusz Gołda chciał przekonać sąd, że Władysław Frasyniuk nie jest bohaterem wolności, bohaterem walczącym, odważnym człowiekiem o wolność, tylko że jest pospolitym chuliganem. To są ci dwaj panowie, którzy przyszli w imieniu prokuratury mnie oskarżać. I po trzech latach oskarżają, mając wszystko, dostęp do moich maili, bo mieli mój komputer. Zabezpieczyli mój komputer biurowy, biurowy, dostęp do maili i do es em esów z moim najbliższym współpracownikiem. Przez kilka lat. Wszystkie tajemnice prywatne, ale również biura poselskiego, interwencje, ale również tajemnice kampanii wyborczej. I zobaczcie, nie znaleźli nic. Nawet takiej rzeczy, którą mogli pokazać w T V P, że nie wiem, sok z buraka do mnie napisał, jak w przypadku niektórych adwokatów, albo coś. Nawet czegoś takiego nie znaleźli. I po trzech latach przynieśli do prokuratury, przynieśli wniosek do Sejmu, w którym oskarżają mnie o trzy rzeczy. Pierwszą, że ministra sprawiedliwości, wiceministra sprawiedliwości, że uniemożliwiłem mu zakłócenie wiecu czy konferencji prasowej kandydata w kampanii wyborczej kandydata w wyborach prezydenckich, bo nie pozwoliłem mu tam wejść. Nie wspominają przy okazji, że życie mu uratowałem, bo nie pozwoliłem mu wejść, wpaść do zbiornika retencyjnego. Takie były emocje wtedy, że pan Kaleta był gotowy zaryzykować życie i wpaść do zbiornika retencyjnego. Emocje kampanijne. Ale, ale emocje powinny już odpa- opaść. Minęło już po tej kampanii parę, parę dobrych miesięcy, nawet lat. I, i wydaje mi się, że na tyle powinny emocje opaść, że minister sprawiedliwości nie powinien wykorzystać podległej mu prokuratury do tego, żeby ścigać swojego przeciwnika politycznego. Bo co do tego nie mam najmniejszej wątpliwości. I po co ścigać? Przecież oni mnie nie chcą skazać po to, że ja Kalecie nie pozwoliłem wejść na, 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 na czajkę. Skądinąd przebywał tam nielegalnie. I Szefostwo Czajki napisało stosowne oświadczenie, że wielokrotnie był proszony, żeby tam wyjść, bo przebywa nielegalnie, ale prokuratura go nie przesłuchała. Ich nie przesłuchała, takich dowodów nie ma. Jest jeden świadek tego zdarzenia, mimo że na Czajce było pełno dziennikarzy, władze Czajki. Pan Ozdoba jest jedyny świadek, który świadczy przeciwko mnie i jest zapisane w prokuraturze. Ale tego, i, i w trakcie oskarżenia żadnego, żadnego innego świadka nie znajdziecie. Jeden poseł PiSu mnie oskarża, drugi poseł PiSu świadczy. E, I drugie zdarzenie też związane z kampanią, to zdarzenie, kiedy na wiecu w Ciechanowie, e, tam było parę tysięcy ludzi. Był pan marszałek Struzik, był prezydent Ciechanowa, było pełno dziennikarzy. I jest film z tego nagrania. Oskarża mnie się, że uniemożliwiłem panu Kłeczkowi, przecież też funkcjonariuszowi PiSu, nie czarujmy się, zadanie pytania Trzaskowskiemu, co robił w Brazylii. Bo to wtedy było najważniejsze, co robił w Brazylii. E, I że ja mu tam łapałem go. Tylko jest film. Jest film. I na filmie widać, że nie ma żadnego kontaktu między mną a panem Kłeczkiem, całego tego zdarzenia. Pan przewodniczący widział ten film, bo na komisji go pokazywałem. Inni posłowie PiSu też. I widać, nie ma kontaktu, jest całe zdarzenie. Ale czy to ma jakieś znaczenie dla, dla faktów? Nie ma. Usłyszałem od pana adwokata, bo pan poseł jest adwokatem. Będzie się pan w sądzie bronił. Daj, chłopie, broń się w sądzie. Broń się w sądzie, tylko po co jest immunitet? E, to jest kolejny przykład. To jest kolejny przykład, kiedy oskarża mnie funkcjonariusz PiSu i mimo, że tam było wielu, wielu świadków, wielu świadków, ponad, na pewno grubo ponad tysiąc osób, jest jeden świadek, pan Kłeczek i nikogo więcej. I trzecia sprawa, ja najmniej chciałbym o niej mówić, bo też nie ma żadnych dowodów. Oskarża mnie posłanka PiSu, znana z różnych zachowań, która tutaj do mnie wielokrotnie mówiła: Nitras, ty narkomanie, ty psycholu, do psychiatry, idź się lecz debilu. To są słowa, które ta pani wypowiadała pod moim adresem tu na mównicy, z mównicy sejmowej albo z ław poselskich. Rzeczywiście to zdarzenie nie przynosi chluby ani mi, ani mi, ale szczególnie jej, ani szczególnie jej. Ale znowu mamy do czynienia z sytuacją, kiedy ona mnie oskarża, a świadkiem jest poseł PiSu. Ale posłowie Platformy czy inni opozycyjni, którzy wtedy byli, pytali na komisji, dlaczego naszych zeznań nie ma? Przecież my tam byliśmy, widzieliśmy, powiedzieliśmy jak było. Było zupełnie inaczej. Kłama, kłamiecie w tym dokumencie. Ich zeznań tam, ich, ich zeznań tam, tam nie ma. To są te trzy przypadki, w których funkcjonariusze PiSu mnie oskarżają, a usłużni prokuratorzy Ziobry składają akt oskarżenia. Te sprawy można by było sądzić. Jak pan Kaleta czuje się urażony, jest, jest kodeks cywilny, można mnie sądzić, prawda? To są normalne sprawy. Ale dlaczego używa się do tego prokuratury? Po kilku latach prowadzenia tej naprawdę operacji, ja nie życzę nikomu, żeby najbliższych współpracowników, żeby się musieli spojrzeć w oczy dwudziestopięcioletniej dziewczynie, do której w, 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 rano o szóstej wchodzą funkcjonariusze i zabierają jej e, osobiste pamiątki, tylko dlatego, że jej rok starszy mąż pracuje u mnie w biurze i nie ma z tą sprawą nic wspólnego. Nic. I trzy lata żyją z czymś takim.
E, po trzech latach pełnego nicowania, ale absolutnie trałowania, jakie tylko to jest, jest możliwe wobec mnie, nie znaleziono żadnego dowodu, ale żadnego, że dokonałem jakiekolwiek nadużycia. Żadnego, że przekroczyłem jakiekolwiek uprawnienie albo że jakiegoś obowiązku nie dopatrzyłem. Żadnego. Nic nie ukradłem. Nic nie zataiłem. Nic nie przepisałem na żonę. Wszystko, co mam, jest napisane w moim oświadczeniu majątkowym. Wszystko. Posiadam dokładnie tyle, ile od lat oświadczam. Oświadczam. Ten wniosek jest napisany tylko z jednego powodu. Tylko z jednego. Żeby skazać mnie na grzywnę jakąś i uniemożliwić mi sprawowanie mandatu poselskiego. Sprawowanie mandatu poselskiego, które, które powierzyło mi osiemdziesiąt parę tysięcy wyborców. I ja, ja się weryfikuję co cztery lata. I panowie posłowie, wy razem wszyscy w komisji, razem wszyscy, którzy głosowaliście dziewięć przeciwko ośmiu, razem nie macie tyle głosów, ile ja jeden. Wszyscy razem. Chciałbym powiedzieć, chciałbym powiedzieć, że ja będę walczył do końca. Ale nie będę walczył do końca o siebie. I nie będę walczył do, do końca o swoje dobre imię, bo wy nie jesteście w stanie mi odebrać mojego dobrego imienia. Ja będę walczył o to, by każdy uczciwy obywatel nie musiał się już więcej bać politycznego prokuratora. Żeby każdy obywatel miał poczucie i zaufanie do tak ważnej instytucji państwa, jaką jest e, prokuratura. Będę walczył o to, żeby każdy uczciwy obywatel w Polsce miał prawo do sprawiedliwego i uczciwego sądu bez nacisków. Będę walczył też o to, żeby każdy poseł i każda posłanka mogła i mógł w Polsce swobodnie wykonywać swój mandat. Nawet wtedy, kiedy to się nie będzie podobało rządzącym, a szczególnie prezesowi rządzącej formacji. A nawet szczególnie wtedy, że będę walczył o to, bez względu na to, kto będzie prezesem rządzącej formacji, by każdy poseł i każda posłanka w tej Izbie mogła swobodnie wykonywać mandat, bo tylko wtedy nasza praca ma sens. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i bardzo proszę, żebyście mi pomogli obronić się przed tymi z jednej strony żenującymi i śmiesznymi, a z drugiej strony nieprawdziwymi zarzutami.
Kiedy słyszymy tą muzykę, widzimy płynącą Wisłę, widzimy pochylone wierzby, widzimy pola, tak charakterystyczne dla naszego kraju krajobrazy.
Kiedy mówię Polska, mam przed oczami pszeniczny kłos wyrosły na tej ziemi. Znajome boćki, co przycupnęły na przyjaznej mazurskiej chacie. Widzę bursztynowy świeżop, tańczący wśród fal burzanu.
Co to kurwa jest świeżo?
To